Comfortowe lato dwa tysiące dwudziestego roku. Przystanek Muszyna wspólnie z telewizją M T V dwadzieścia cztery. Dziś zapraszamy Państwa do odwiedzenia Parku Kultury i Dawnego Rzemiosła. Park Kultury Dawnego Rzemiosła interesujące miejsce na mapie atrakcji turystycznych, które warto odwiedzić, będąc w Muszynie. W skład parku wchodzi dwór starostów z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku z salą widowiskową, kawiarnią, Muzeum Regionalne Państwa Muszyńskiego oraz Dom Dawnego Rzemiosła. Wszystkie obiekty otoczone są pięknym ogrodem, ławeczkami i miejscami wypoczynkowymi. W czasie sezonu plenerowego w tym miejscu odbywają się koncerty, wernisaże, animacje dla najmłodszych, warsztaty i kiermasze rękodzielnicze oraz różnego rodzaju pokazy i prezentacje nawiązujące do charakteru miejsca. W kawiarni Dwór Starostów, e, mieszczki serwują znakomite desery oparte na dawnej tu recepturze oraz wyśmienitą kawę przywiezioną od kupców z Italii, tak jak dawniej bywało. W ciągu całego roku w Dworze Starostów odbywają się wydarzenia kulturalne oraz zajęcia artystyczne dla dzieci i młodzieży. To również tutaj ćwiczą zespoły działające przy Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Muszynie. W Muzeum Regionalnym Państwa Muszyńskiego można zobaczyć pamiątki związane z historią tego miasta oraz wystawy twórców. W tym miejscu można też zasięgnąć informacji turystycznej, a także kupić różnego rodzaju muszyńskie pamiątki. Najczęściej są to wyroby rękodzielnicze. W Domu Dawnego Rzemiosła możemy zwiedzać dwie sale poświęcone dawnym, zapomnianym zawodom związanym z obróbką drewna i metalu, które znajdują się w piwnicach. Największym jednak zainteresowaniem cieszą się warsztaty ceramiczne, podczas którego uczestnicy zagłębiają tajniki garncarstwa i ceramiki. W zakątku archeologicznym w Parku Kultury i Dawnego Rzemiosła od czerwca do końca września odbywają się warsztaty archeologiczne dla dzieci i młodzieży. Zapraszamy do Muszyny.